O, dzień dobry. O, właśnie dostałem list. A tu małymi literami napisane jest. Cześć, Major. Cześć, Major, to ja, znów ja, Edek. Nazwiska nie będę mówił. Dlaczego nie odczytujesz mojego listu? Może, że ze strachu. O. Jeszcze raz napiszę do was, co u przypomin, kurde, niewyraźnie. Też nie udawaj, że nie, bo przypływałeś razem we zakładzie, pierwszym zakładzie, gdzie próbowałeś nas na zero. <laughs> Ile? A nie będę czytał, bo takie głupoty ktoś wypisuje. Przepraszam bardzo.